Cześć moi drodzy, dzisiaj pokażę Wam, jak łatwo i szybko możecie dodać swoje własne dane do wysyłki albo dane do faktury w serwisie O L X. Przy okazji, jeśli macie chęć na więcej takich filmów, strzelcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. No ale dobra, moi drodzy, co musimy zrobić, jeśli mamy chęć dodać nasze dane do wysyłki w serwisie O L X albo powiedzmy dane do faktury. Początkowo oczywiście wchodzimy na stronę, do której macie link w opisie tego filmu, jest to strona O L X kropka P L. No i oczywiście wybieramy opcję Mój O L X w prawym górnym rogu ekranu. Gdy już zalogujemy się na nasze konto, to oczywiście wybieramy opcję ustawienia. No i zjeżdżamy, moi drodzy, na sam dół. No i tutaj mamy aktualnie dane do faktury. I w tym miejscu, jeśli prowadzicie działalność, no to oczywiście uzupełniacie wasze dane, czyli nazwa firmy, ulica, kod pocztowy, miasto, yy, N I P. Yy, jeśli sytuacja jest taka, że nie posiadacie firmy, to wpisujecie po prostu, yy, wasze miasto, kod pocztowy, yy, ulicę, po prostu oszczędzając sobie te pozostałe, yy, rzeczy. Następnie, moi drodzy, jeśli chcemy dodać jakiś konkretny komentarz do faktury, czyli powiedzmy, nie wiem, zapłać na koniec miesiąca, no to zaznaczamy tą opcję. A jeśli chcemy otrzymywać fakturę na inny adres, e, no to wybieramy tą opcję i tutaj, moi drodzy, dopisujemy całkiem inne dane. Tak więc tak to mniej więcej wygląda, jeśli chcecie ustawić sobie dane do wysyłki albo dane do faktury w serwisie O L X. A jeśli przypadkowo poszukujesz myszy gamingowych, klawiatur, foteli czy zestawów komputerowych do dwóch i pół, trzech tysięcy złotych, czterech, to masz link do strony w opisie. Miłego dnia, cześć!